Nasypało dziś śniegu, ale to podobno początek dopiero tej zimy, dopiero ten śnieg ma zacząć padać, a mi się wydawało, że już jest tyle, że go wystarczy na całą zimę. W zeszłym roku chyba pierwszy śnieg dopiero spadł, nie wiem, po nowym roku, może dopiero jakoś tak koło stycznia, natomiast teraz już tak widzę, że coraz częściej ten śnieg nam spada i, i ta zima jest troszeczkę inna. Nie mówię, że zimno, bo zimno wcale nie ma. Yy, na pewno jest tam jeden może stopień maksymalnie, widzę nawet chyba zero, bo dlatego, że tam z widzę, że woda kapie, także pomału się to wszystko topi. No a ten śnieg ja nigdy nie lubię, jak tak nawali, bo jest niedobrze na drodze chodzić, tu nam też ciężko chodzić, trzeba wszystko to odwalać. Może dla dzieci fajnie, gdzieś na górce, gdzieś na narty, jak najbardziej, niech pada. U mnie niekoniecznie. No nic, przyszedłem do nimf. Teraz nimfy zostały same. Nie ma już tu tyle ruchu, co było wcześniej, dlatego że wczoraj zabrałem przecież stąd faliste papuszki, także zrobiło się tutaj, no na pewno ciszej. <laughs> Jednak to był taki hałas, to wszystko fruwało, wzlatywało, oczywiście się kręciło za jedzeniem jak najbardziej. Teraz widzę, że cichutko, spokojnie. Wodę, którą wczoraj podałem, proszę bardzo, czyściutka, nawet nie jest zabrudzona. A powiem szczerze, że zawsze było nasypane tu wszystkiego. No jedzenka, jedzonka nie ma. Jedzonka nie ma, widzę wszyściusieńko zjedzone. Talerzyk z owocami. Nawet zrzucony, tam została jakaś marchewka, jakieś jabłuszko, ale to trzeba będzie to wszystko powymieniać, zaraz świeżego przyniosę. Także jedzą, jedzą, nawet i nimfy, ale cieszę się, bo jutro może sobie pojadę na rynek, kupię troszeczkę więcej tego jedzonka dla nich, żeby był zapas. Także tam nie ma co im tam żałować, niech sobie jedzą. Bardzo spokojne te nimfy są, zresztą jak widać nie wzbijają się, nie, nie, nie fruwają, jak tutaj siedzę z nimi, rozmawiam. No ja też, wcześniej może już i mówiłem nawet, że te miejsce, co szykuję nad, nad falistymi, tam klatkę, co wam pokazywałem, to tam jest taka sama, będzie bliźniacza klatka, tylko tyle, że na górze, też metr właśnie szerokości, w zupełności im wystarczy. I chciałbym, no myślałem na początku o jednej parce, żeby jedną przenieść, drugą zostawić tu, ewentualnie przerzucić do Aleksandra Obrożnych, które są również w wolierce zewnętrznej. To są też młode ptaki z tego roku, więc by sobie tu śmiało mogły radzić. Tam do lęgów jeszcze nie dojdzie przez najbliższe dwa lata, więc na pewno miałby czas, by się do siebie przyzwyczaić i oswoić. Nie ganiałyby się, ale może wrzucę te dwie parki. Szkoda będzie mi ich po prostu rozdzielać. One to sobie razem siedzą. Kto wie, może nawet się już dobierają w jakieś takie parki, bo jak spójrzcie, siedzą już nawet parami, także może coś to oznaczać.
Nie wiem, kiedy one by miały mieć lęgi, nie wiem, czy one są... No podejrzewam, że z tego roku na pewno są tam hodowca by nie oddał starszych ptaków, więc pewno z tego roku. Z jakich miesięcy to tego nie wiem. Także myślę, że tu na pewno nie będę się spodziewał jakichś tam lęgów, powiedzmy jeszcze w zimę. To już spokojnie, spokojnie. Wiosna, niech to się wszystko ociepli, bo jeśli chodzi o falistę, to miałem wcześniej, także ja wiem, że w styczniu są już jajka, więc one na pewno dużo, dużo wcześniej, więc je zależało mi po prostu przenieść do ciepłego, żeby te lęgi się odbyły jak najwcześniej. Natomiast jeśli chodzi o nimfę, to wcale tak bardzo mi nie zależy. No idę im po to jedzonko przyniosę, bo podejrzewam, że tylko na to czekają, na pewno tam nie, nie słuchają mnie, co ja o nich mówię. Przyniosłem im jedzonko. Dałem dwie garści teraz, zobaczymy, ile po prostu z tego sobie pobiorą. Ziarna, jak widzicie, jest i te drobne właśnie proso i tego troszeczkę grubszego, bo widzę, że też to wyjadają. Oczywiście wybrałem tylko całą kukurydzę, bo to również kupuję papugom, inne oczywiście zjadają. Natomiast tutaj mają tylko tę gniecioną kukurydzę, to są takie ćwiarteczki właśnie. To zobaczę, czy będę jadły. Wydaje mi się, że chyba wtedy zostawało. No dałem im oczywiście mm, trochę owoców yy, i marchew, ale dosłownie, tutaj widzicie, troszeczkę po prostu, aby tylko miały tam, może któryś z nich zejdzie i, i coś sobie szczyknie. Tym razem starłem. Na takiej grubej tarce, jak widzicie, prążki. Dorzuciłem dwa winogronka na ćwiarteczki, pociąłem. Yy, może ktoś się też zainteresuje. Nie wiem, czemu nie jedzą owoców, nie wiem, czemu nie jedzą tych warzyw właśnie, bo yy, moje wszystkie papugi jedzą. Fakt, że te, które nieraz kupowałem, to faktycznie nie były tego nauczone, do tego przyzwyczajone. Jeść nie każdy pewno daje tam. Tak się mówi, że dają, dają, natomiast albo rzadko po prostu dają, nie wiem. Ja daję każdego dnia, kroję w kosteczkę i u mnie nie ma, że jakiś dzień nie dostaną. To jest normalne, że podajemy zawsze warzywa i zawsze owoce i, i widzę z tego, że nawet papugi się u mnie ponauczały. Naprawdę zjadają wszystko. Czasami zostanie marchew, czasami burak. No wiadomo, to jest takie, takie warzywo, które no, może nie jest jakieś takie dla nich najlepsze. No, jeżeli mają oczywiście coś innego, no bo jeśli dałbym tylko buraka i marchew, to uwierzcie mi, że też by to zjadły, bo potrzebują. Natomiast jeśli mają wybór w czym innym, no to tak na końcu zawsze ten buraczek, na końcu ta marchew, więc wyrzucamy to. No oczywiście kurą wyrzucamy, absolutnie się tego już nie wyrzuca. To już nieraz mówiłem, że nie wyrzucamy tego do śmietnika.
No jak widzicie, dałem jeść tym nimfom i wcale nie ma jakiegoś takiego ochoczego zainteresowania. Niespecjalnie się rzucają, nie, nie schodzą do miski. No falista to żeby tutaj oczywiście bił się oczywiście o to jedzonko. To jest spokojnie. No muszę zaobserwować sobie właśnie, czy tak jak one siedzą, czy to będą te właśnie parki. Bo wyraźnie widać, że się już podzieliły. Ta samiczka, którą teraz pokazuję, to ta właśnie oswojona, co tak się nie boi, podchodzi wręcz do ręki. Na samczyk to muszę zapamiętać. Widzę, że jeden i drugi ma taki yy, czubek ładny, żółty. Chociaż ten widzę, że bardziej żółty. Także na tą parkę będę zwracał uwagę i jakby tą bardziej obserwował, bo po prostu ją zapamiętam. No cóż, wyjdę. Wyjdę na chwilę. Niech sobie zejdą i zaczną jeść, bo podejrzewam, że przy mnie to nie bardzo. Minęły ze dwie godzinki, jak przyszedłem znowu do nich. O, siedzą powiedzmy w tym samym miejscu. No i zajrzymy do miseczek. No to ziarno widzę, że jednak wytrzepały i to chyba dość czysto. Tu nie wiem, czy coś jeszcze zostało, jeśli, jeśli nawet, bo widzę takie drobne yy, ziarenka prosa, to na pewno proso jeszcze będzie, to im tam starczy powiedzmy do wieczora, do rana. Natomiast jeśli chodzi o tą suróweczkę, to powiem szczerze, że trochę nawaliły tutaj ziarna, chociaż tutaj widzę, że coś może wybrały z tego brzegu, a może to tylko winogrono się po prostu przesunęło. Nie chcą tego jeść, nie jedzą. Po prostu im daję, zadaję, będę im wciskał systematycznie. Wiadomo, nie będę już każdego dnia teraz robił, bo to nie zawsze jest czas na to. Ale ten co drugi dzień na pewno będę im wpychał, dlatego że no wreszcie się może przekonają. A może trzeba byłoby je nieco zmusić, powiedzmy, dać mniej tego ziarna im, dać nie dwie garści jak dzisiaj, tylko garść jedną. I wówczas yy, tej suróweczki, właśnie tak jak teraz, właśnie yy, tak startej, żeby łatwiej było im po prostu to pobrać. Nie musiałoby tam specjalnie skubać, szczypać, tylko sobie by jadły. No zobaczymy. Zobaczymy, jeszcze tam nie będę na razie się tym martwił, ale jak się wkurza, to tak zrobię. Dam mniej ziarna i będę po prostu je zmuszał. No będę musiał je wówczas jeść i może się rozsmakują.